Witajcie, kochani. Po takiej przerwie, ponieważ ostatnio bardzo dużo się dzieje, chyba się zwiększyła ilość zajęć przed Wielkanocą. <laughs> Ale w końcu jestem i będę, dopóki znowu nie wyjadę do Szkoły Ducha i na inne tego typu wyjazdy. I wiecie, dzisiaj chciałam powiedzieć Wam o łasce, która coraz bardziej obfituje i o łasce, która się poszerza, chociaż wokoło wygląda na to, że poszerza się zło. I wiecie, kiedy patrzymy na to, co dzisiaj się dzieje, jeżeli chodzi o pandemię, jeżeli chodzi o te wszystkie rzeczy związane ze szczepieniami, po których wszyscy z nas, większość z nas, tak, mówiła, uf, będzie dobrze, to myślę sobie, że tak jak mówiłam Wam na wiosnę, to zamieszanie, znaczy tak jak mówiłam Wam jesienią, to zamieszanie będzie wzrastać. I wiecie, i naprawdę my potrzebujemy zobaczyć, że przychodzi dobro. Dlatego, że zło nas otacza, ono jest wszechogarniające. Ja widzę dużo ludzi, którzy są wplątywani w różnego rodzaju niesnaski, wierzący, którzy nie mogą się ze sobą dogadać, liderzy, którzy nie mogą się dogadać ze swoimi zborownikami, odwrotnie. Wiesz, tak jak wygląda, tak jakby wszystko, co było do tej pory gdzieś ukrywane, gdzieś zamykane, jakby to wypełzło. Wiesz, ja sobie tak myślę, ostatnio siedziałam z moim dzieckiem i nagle zobaczyłam, ile on ma nieobecności. On był przerażony. Ja po prostu się tak zdenerwowałam, tak po prostu, że aż mi się płakać zachciało. I w pewnym momencie uświadomiłam sobie, że to jest ciapa. Że on na niektóre z tych lekcji się spóźniał, na niektórych faktycznie nie był, bo po prostu ile można siedzieć 8 godzin w szkole. I wiesz, i po prostu kolejny raz spojrzałam na niego takimi oczami, Jezu, jak on sobie poradzi. Jezu, po prostu, jak on sobie poradzi, jak on w tym życiu zrobi, przecież on jest taki naiwny, a z drugiej strony po prostu nieraz idzie w takie kłamstwa. I wiesz, i wtedy tak sobie siedziałam i przypomniało mi się, jak Jezus do mnie mówił, kiedy moje dziecko trafiło do mnie i kiedy różne takie objawy w jego życiu występowało, że wyglądało się, że taki ma problem, że taki tam miał przyduszenie po porodzie, problemy z integracją sensoryczną. I pamiętam, jak Jezus przyszedł do mnie i mówi do mnie: patrz na niego tak, jak ja na niego patrzę. Patrz na niego tak dobrem, które ja tobie do życia daję. Patrz na niego moją łaską, którego do życia daję. I ponieważ to było drugie dziecko już, na pierwsze tak patrzyłam i totalnie przez Boga zostało uzdrowione z czegoś, co właściwie lekarze mówili, że z czwartego stopnia to nie ma uzdrowienia, a to dziecko jest całkiem zdrowe. Więc pomyślałam sobie, uwierzę po prostu Tobie, Panie. I wiesz, i I zaczęłam na niego patrzeć zupełnie w inny sposób. I okazało się, że większość rzeczy przerobiliśmy, że jeszcze czasami jest mu tak ciężko w różnych rzeczach, że czasami popada w jakieś depresyjne klimaty, coś tam wraca. Ale jak pomyślę sobie o tej podkówce, którą ciągle miał, jak był malutki, i teraz, że tej podkówki nie ma, że to jest dziecko, które się przytula, które jest przy mnie, które szuka relacji, które chce rozmawiać, to jestem po prostu zachwycona, ale jestem zachwycona, że te wszystkie traumy z jego życia, te wszystkie rzeczy Pan Bóg zabrał i zamienił na inne rzeczy. I wiesz, i chciałam dzisiaj powiedzieć do twojego życia, że czasami diabeł otwiera nasze oczy, żebyśmy naprawdę zauważali to zło wokół nas, abyśmy zauważali te złe rzeczy, które się wydarzą. Że naprawdę czasami czujemy się, jakbyśmy siedzieli w więzieniu. Jakby po prostu po kolei wszystko się waliło. Od relacji, które mamy w naszej pracy, po relacji, które mamy w kościele. Tak jakbyśmy byli w takim wołaniu, czy jeszcze coś gorszego może się wydarzyć i nagle się okazuje, że następna rzecz się wydarza. I wiesz, ja myślę, że to jest ten moment, kiedy ucisk się poszerza, to łaska coraz bardziej obfituje. I my musimy zacząć zauważać tą łaskę. Musimy zauważać to, że Pan Bóg naprawdę nas nie opuścił, że naprawdę jest po naszej stronie, że to zły próbuje nam pokazać coś, na czym koncentruje nasze oczy. I tak jakbyśmy, wiesz, czym bardziej na tym złym koncentrujemy nasze oczy, tym bardziej po prostu jakby to zło wyławiało się z nas, jakby coraz bardziej ono nas otaczało. I wiesz, i czasami jest takie coś, że wydaje nam się, że powiedzieliśmy tylko 3 słowa, a one idą tak echem, że tracimy następne relacje i następne relacje. Ja w takim momencie byłam, wiesz, i to jest takie świadectwo, jakby, wiesz, czary się rozprzestrzeniały, jakby te sieci nieprzyjaciela coraz bardziej w naszym życiu poszerzały się i ludzie nie mieli szans, żeby zobaczyć nas we właściwy sposób. Jakby jakiś taki kamuflaż został zarzucony na nas i po prostu te relacje gdzieś się odsuwają. A nawet jak się nie odsuwają, to diabeł daje nam dowód, jak bardzo się odsuwają, jak bardzo ludzie po prostu nie chcą z nami przebywać, nie chcą z nami być. Czyli pokazuje nam po prostu rzeczy, na które nie powinniśmy zwracać uwagi. Wiesz, szczególnie dla tych, którzy jesteście nadwrażliwi, którzy macie swoje dary prorocze, macie dary wstawiennicze, jesteście artystami. Wiecie, my jesteśmy bardzo czuli, wrażliwi na to, co jest dookoła nas. I diabeł jakby przyciąga tą naszą uwagę, żeby pokazywać nam skrzywione twarze ludzi, pokazywać nam, że jest coś niemożliwego, pokazywać nam, zobacz, ten człowiek sobie nie poradzi, musisz go wspierać, musisz z nim być, bo on się po prostu rozwali. Czyli tak jakbyśmy ciągle byli w jakichś burzach, burza za burzą, jakbyśmy jeszcze byli, wiesz, piętnowani wiadomościami po prostu o tym, ile ludzi umiera, no bo umiera, tak? Jakbyśmy nie zauważali tego, że przychodzi dobro.
I wiesz, na to jest tylko jedna możliwość, żebyśmy zanurzyli nasze nogi w obecności Bożej, żebyśmy nie byli jak ten jałowiec, to co już wam mówiłam, ale abyśmy byli jak drzewo zasadzone nad strumieniami wód. My już jesteśmy zasadzeni, już możemy oczekiwać tego, że przychodzi dobro. Możemy się go spodziewać, możemy go oczekiwać. Możemy wiedzieć, że nawet jak jakieś relacje nam się sypią, to Bóg nam da nowe, że Bóg jest w każdej sytuacji już przed tym, zanim coś złego się wydarzy, już nas ostrzega. Wiesz, ja ostatnio mówiłam takie długie słowo w pewnym kościele i po prostu byłam zadziwiona, kiedy spojrzałam na ten moment burzy, tak, w której Jezus się przeprawiał z apostołami i spał na tej łodzi, na której oni siedzieli. I słuchajcie, Jezus się przeprawiał na drugą stronę, ale jednocześnie przed tą burzą powiedział do nich, słuchajcie, miejcie wiarę, wiara jest wam potrzebna. I powiedział, nie jakaś wielka wiara, ale wiara jak ziarnko gorczycy. Ona już wam wystarczy, bo ona urośnie w wielkie ziarno. I dał im kilka takich rzeczy, które w tej burzy by im się przydały, gdyby tylko na nie zwrócili uwagę. Gdyby tylko zauważali, że Bóg wiedział, co będzie przed nimi i ich do tego przygotował. I wiesz, i powiem jeszcze raz, że przed twoim powołaniem, przed miejscem, w którym masz wejść, jest miejscem twojego przeznaczenia, na pewno diabeł przygotował niejedną burzę. Ale jedno jest pewne, Bóg do tej burzy cię przygotował. Jeśli tylko zwrócisz na Niego oczy, jeżeli będziesz wyliczać dobre rzeczy, które w twoim życiu się działy, jeżeli zamkniesz swoje usta, żeby mówić jak najmniej, żeby nieprzyjaciel nie mógł kotwic zaczepiać do tych twoich ust, wiesz, usta są, pamiętajcie, jak ster, tak, który prowadzi cię gdzieś. Więc przestań sterować na manowce, otwierając swoje usta niepotrzebnie. Zamknij swoje usta w narzekaniu, w rozpatrywaniu, w rozpamiętywaniu, w mówieniu o złych rzeczach. Otwórz twoje usta na opowiadanie tego, co Bóg robi w twoim życiu, co już zrobił, na rozpamiętanie tego, z jakiej burzy już cię wyrwał i z jakiej burzy, przez jaką burzę cię przeprowadził. Rozpamiętywaniu tego, że On jest z tobą. I może tak jak Piotr, zabrany do więzienia, którego Herod chciał zabić, słuchajcie, chciał go zniszczyć, ponieważ przeszkadzał mu, tak, ponieważ głosił dobre słowo. I Piotr już tam siedział, wiesz, pomiędzy dwoma żołnierzami, którzy go pilnowali, żeby tylko Piotr nie odszedł. I nagle przyszedł anioł, który ściągnął wszelkie łańcuchy, wszystkie łańcuchy, które na nim było. Założył mu płaszcz i powiedział, chodź, idziemy. I Piotr był taki zdziwiony, bo myślał, że to jest wizja. <laughs> I to mi pokazuje, że Piotr musiał mieć takich wizji już wcześniej sporo, w której Pan Bóg mu mówił o tym, że go wyprowadzi. Więc Bóg daje nam wizję, Bóg przygotowuje nas na rzeczy, które nas prowadzi. I Piotr się ubrał i dopiero na ulicy, kiedy anioł go opuścił, był taki zdziwiony. O, to jednak nie była wizja.
<laughs> Kochani, Piotr wyszedł z więzienia, nie był zabity, w tym czasie nie był zabity i szedł pełnić wolę Bożą, tak jak miał ją pełnić. Więc nie broń się, kiedy jesteś atakowany, nie wypowiadaj mnóstwa słów, nie spróbuj się usprawiedliwiać, kiedy nieprzyjaciel chodzi jak lew ryczący dookoła, bo to ci się nie uda. Ale szukaj swojego Boga, uwielbiaj Go, szukaj Jego wizji, a On przeprowadzi cię przez tą burzę. Przejdziesz przez nią. Wierzę w to, że przejdziesz. Nie martw się ciemnymi chmurami. Nie martw się tego, że nie widać. Twoje nogi są w nim zakorzenione. A jak już w to nie wierzysz, to zacznij oddychać, ponieważ Jego duch został umieszczony w tobie. Zacznij nim oddychać i zobaczysz, że da ci rozwiązanie, abyś opuścił to miejsce, w którym jesteś i abyś szedł w miejsce swojego przeznaczenia. Kochani, dobrego dnia wam życzę.